Hej! Siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w tym odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone Arena. Arena Warlockiem pięć dwa. Miejmy nadzieję, że się nie skończy na jednej grze. To byłoby trochę smutne i odcinek byłby trochę krótki, więc... Więc to było smutne. O, Wrath Guard, no okej, stwór za dwie many to mnie cieszy, z drugiej strony Hunter... Och well. Miejmy nadzieję, że nie stracimy tempo. Bo ogólnie mamy wtedy przejebane. Zobaczymy. Opa, najwyżej zrobimy ko... Nie mogłeś w poprzedniej turze. Nie mogłeś w poprzedniej turze. Naprawdę nie mogłeś podejść w poprzedniej turze. Dobra, jeżeli podejdziemy coś za dwie many, możemy wystawić Flame Impa i coś za dwie many. It's something. Cokolwiek on wystawi za trzy many, ginie od Wrathguarda. Nieważne, nie ginie. No to będzie bolesne. Straciliśmy mnóstwo życia na wystawieniu samych mobków. To jest problem. Teraz on może nam zabić Wrathguarda i jeszcze oberwiemy za trzy. Chyba że będzie czekać. Żeby na przykład, nie wiem, wystawić... U, co to jest? Explosive Trap? Dobrze, jeżeli to jest Explosive Trap... Nie jest to Explosive Trap, jest to Bear Trap. Okej, bardzo spoko. Dobierzemy kartę. Chociaż chyba powinienem wystawić Worgena. Nie, nie, nieważne, nieważne, wszystko jest okej. On się pewnie wymieni tak i będzie smutna buzia. Multishot, okej. Pasnął. Wstawimy w takim razie dwie karty. Teraz zobaczymy, jak on się może wymienić. Jeżeli się nie wymieni z niczym, rzucimy Dread Infernala w samej turze i mu wywalimy niezłego bursta. Raczej się wymieni z Worgenem. Wtedy my dobijemy jego stworem za dwa, dwa na jeden. I tak czy siak wystawimy Dread Infernala. Kill Command, ok. Jeżeli się wymieni z dwójeczką jakąś, to wciąż mamy możliwość zabicia go. Wymienisz się? Okej, wymienił się. Nawet nie poszedł w twarz, super. Super, duper, huper. Świetne wykorzystanie Dread Infernala, mamy naszego stwora w następnej turze Jormungar. Bądź ewentualnie kolejny Dread Infernal i Zombie Chow. Jeżeli na przykład wyrzuci Ogra. Barda First Ogra.
Shush!
Sioś. Tak czy siak Dread Infernal poleci. Chcę zbić mu ten Divine Shield.
To jest dobra opcja. Czy chcę wystawić zombie chow? Z jednej strony może się uleczyć za pięć. Z drugiej mam jak go zabić. Dobra, nie wystawię go. Mam jak zabić go w następnej turze. Jeżeli nie ma heala bądź taunta. Bądź nie zabije mi jednego z tych stworów. Więc nie ma sensu dać mu możliwości wyleczenia się. Bo gdybym miał dopak plus jeden albo plus dwa, to bym właśnie mógł się, mógłby przeżyć, a w ten sposób nic nie zrobi.
X marks the spot. X marks the spot.
Bardzo fajne combo, tylko że no, giniesz. Dokładnie. Nie mógł zabić bronią, bo i tak by oberwał.
Well played. Well played.
A tak to by zabił zombie chow, by jeszcze przeżył i by miał zajebiste miniony, którym bym prawdopodobnie wygrał. Może nie wygrał, ale na pewno by się wyratował jakoś. Więc dobrze, że nie zagrałem zombie chow. To był dobry pomysł. Fuck yeah. Czyli on co? On będzie teraz, Menda będzie... No, myślałem, że będzie czekać do końca. Zdarzają się tacy ludzie, którzy czekają do końca. O, może zostanie D C K. Eee, strasznie niefajne. No ale dobra, sześć dwa jest okej. Jak jest sześć wygranych, to jest takie moje wewnętrzne minimum arenowe, czyli połowa wygranych, nie? Jest okej. Biorąc pod uwagę bardzo kiepski start, jest okej. Bo my chyba zaczęliśmy mając jeden dwa, czyż nie? Tak, mieliśmy jeden dwa na tej arenie. Chyba, nie wiem. Nie wiem, zapomniałem. Było zero jeden, wygraliśmy jeden i chyba było wtedy jeden dwa. No okej, start był bardzo słaby.
Versus.
No ale póki nie ma trzech przegranych, gramy cały czas, więc...
I will fight with honor.
Wszystko się może zdarzyć.
Your soul shall be mine.
Wszystko może się zdarzyć. Dobra, wymieniłem wszystko. Chociaż powinienem Shadow Ball zostawić. A jeszcze ja wiem. Nie, drugi pik jest ważniejszy niż trzeci pik. I zobaczycie, kolejna karta będzie Flame Imp albo Zombie Chow, jak ostatnio. Monetka special. Do it. Okej, raszuję.
Shields up. Red alert.
Shield up. Red alert. Dobrze rzucił minibota.
X marks the spot.
Najpierw, a nie potem, bo ja bym pewnie wrzucił Puddle Stompera.
It's getting hot in here.
W twarz, w twarz, w twarz, w twarz. Uff.
Die, landlubber.
Mam wybór? Divine Shield tak czy siak musimy zbić, bo to jest paladyn. Więc teraz on może się wymienić tak, że zostanie mu stwór dwa na trzy i to jest troszkę smutne, a my nie mamy nic w trzeciej, drugiej ani czwartej turze, więc auć. Co ty robisz? Nie masz monetki. Co ty robisz?
Follow the rule.
Peacekeeper? O mój Boże. Jaki żal. Dobra, będzie Dead Infernal Value, tylko czy dożyjemy do tej tury? O mój Boże, dobra, to już wiemy, gdzie, gdzie nam się gra kończy. Znaczy Fen Creeper będzie ok. Co on zagrał? O ja pierdolę, naprawdę. You serious? No i nie wiem, jak go powstrzymać. Dopiero w następnej turze mogę rzucić Argent Commandera, ale wtedy nie rzucę Dread Infernala. Chociaż pewnie te mniejsze miniony i tak się wymienią. A mój Boże, to będzie bolało. Ten specjal będzie boleć.
Reporting for duty.
O mój Boże, jeszcze dostanie dobór karty. I ma dobrego miniona, jeśli chodzi o staty. O. Boli, boli, boli. Smutna buzia. Dobra, no. Co poradzimy? Nie mów mi, że to...
Not on my watch.
Dobra, wyjebane.
Get in there and fight, maggot!
O mój Boże! Jesteśmy martwi. Jesteśmy tak bardzo martwi. Jeszcze martwi tak nigdy nie byliśmy.
Victory!
Czym umieramy? sześć, dziewięć, jedenaście, dwanaście. Tak, jesteśmy martwi.
Best seats ever!
Dobra, nie jesteśmy martwi. To nam ocaliło życie.
Popcorn.
Miss Lethal! Ale i tak jesteśmy martwi. On się wymieni jakimś dwa na jeden.
For a little while, I
Bam, nie wygramy tego. Czy mamy jak mamy Shadow Flame? Może podejść tam Shadow Flame, ale czy, nie mam na czym użyć. Nie mam na czym użyć. Możemy użyć Siphon Soul.
Engaging T C one thirty Mental Dislocator.
No i okej, gdybyśmy mieli teraz e, Shadow Flame, byśmy to mogli jeszcze ugrać.
Well played.
Pass me that banner.
Ale nie mamy.
Job's done.
Well played. No to był taki krótszy odcinek. sześć trzy niestety.
No dobra, jest to szóstka, nie? Więc mnie to cieszy. Więc mnie to cieszy. Ile ja przepowiadałem? Nie pamiętam. A, bardzo pozytywnie chyba osiem. Ale to było bardzo pozytywne. No dobra, jest okej, jest okej. Więc sobie taki krótszy odcinek, no. Co ja będę? piętnaście paczek do otwarcia, ale poczekam do dwudziestki. Chociaż czy może chcemy piętnastkę otworzyć? Dobra, to otworzymy w kolejnym odcinku. Albo w tym. W sumie wolę robić, zrobić oddzielny odcinek openingu. A proszę, jak się przyda. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!